Srebro jest świetne, tańsze, dynamiczne, z dużym potencjałem do wzrostu, ale jest też bardziej zmienne, dlatego potrzebuje równowagi. Złoto, srebro i platyna to trzy filary, które się uzupełniają. Złoto stabilizuje, srebro buduje dynamikę, a platyna daje przewagę w momentach, gdy rynek szuka nowej równowagi. Jedno chroni, drugie pomnaża, a trzecie daje asymetrię, której nie da się znaleźć nigdzie indziej. Dlatego obserwuj nie tylko Gold-Silver Ratio, ale też Gold-Platinum Ratio. Kiedy Gold-Silver Ratio wynosi 80, 90 lub więcej, srebro jest tanie względem złota i warto je wtedy spokojnie dokupować. Gdy spada w okolice 60, 50, 40, to znak, że srebro zaczyna drożeć szybciej, więc można część zysków przerzucić do złota. Z kolei gdy Gold Platinum Ratio zbliża się do poziomu 1 do 2,5, czyli za jedną uncję złota możesz kupić 2,5 uncji platyny, to moment, by zrotować część złota w platynę, bo to historycznie bardzo korzystna relacja. A gdy rynek wróci do normalności, czyli do okolicy 1 do 1, możesz bez emocji zamienić platynę z powrotem na złoto, pomnażając ilość metalu bez dokładania ani jednej złotówki. Na tym polega prawdziwa rotacja cyklu, nie spekulacja, tylko mądre zarządzanie. Nie po to, żeby grać, tylko po to, żeby zwiększyć ilość uncji w portfelu. Dywersyfikacja nie oznacza chaosu. To nie jest trochę tego, trochę tamtego. To świadome proporcje i strategia, która daje Ci elastyczność w każdym scenariuszu. Więcej srebra, jeśli chcesz wzrostu, więcej złota, jeśli stawiasz na spokój i stabilność. Trochę platyny, jeśli chcesz wyprzedzić cykl i wykorzystać moment, gdy rynek jeszcze śpi. Bo gdy przychodzi zmiana trendu, tylko ten, kto ma wszystkie trzy metale, może reagować. Ten, kto ma tylko jeden, musi czekać. A czekanie w złym momencie to najdroższa lekcja, jaką daje rynek metali szlachetnych. Dlatego buduj portfel tak, żeby był gotowy na wszystko. Na inflację, kryzys, recesję i zmianę cyklu. Bo rynek metali to nie sprint, to maraton, a w maratonie liczy się równowaga, konsekwencja i chłodna głowa.